Gdy przed kilkoma tygodniami rozmawialiśmy z prezesem legionowskiej S M L W, epidemia koronawirusa przybierała w Polsce na sile. Później informowaliśmy, że zainfekował on między innymi jej finanse, zmuszając choćby do zwiększonych wydatków na sprzątanie budynków oraz środki sanitarne. Swoje zrobiły również kłopoty przedsiębiorców wynajmujących od spółdzielni lokale mieszkalne. I jakby tego było mało, nałożone przez rząd ograniczenia pokrzyżowały też jej aktywność deweloperską.
Mamy zakończoną inwestycję na Broniewskiego. trzydzieści dziewięć osób na siedemdziesiąt trzy lokale chce jak najszybciej odebrać. To jest ponad połowa. No to musimy iść im naprzeciw, bo oni mają zaplanowane finansowanie, zaplanowane firmy, umówione. No nie możemy tego zburzyć, więc musimy ich jak najszybciej wpuścić. W jakim trybie? No przecież oni przychodzą, małżeństwo plus fachowiec, z naszej strony przedstawiciel, ze strony budowy jeden albo dwóch, no i nagle robi się zgromadzenie. No to próbujemy jakoś tak, żeby z jak najmniejszym kontaktem między ludźmi to jednak załatwić.
Patrząc z perspektywy czasu, owe próby należy uznać za udane. Inna sprawa, że oddawanie nabywcom nowych mieszkań może zaburzyć nie tylko takie zjawisko jak pandemia. Czasem równie skutecznie, choć raczej bez świadomości konsekwencji swoich działań, robią to także przyszli mieszkańcy.
Bo na przykład mamy bardzo wielu takich klientów, którzy mówią: nie, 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 ja nie chcę tego odbierać, ja odbiorę za dwa, za trzy miesiące, za pół roku, mnie się do niczego nie spieszy. No też musimy to uszanować, ale z kolei w momencie, kiedy uruchomimy budynek, uruchomimy windy, no to koszty tych wind muszą być spadać na wszystkich. Jak ja obciążę kosztami windy człowieka, który mieszkania nie odebrał? No a jak ja obciążę kosztami windy tego, który odebrał mieszkanie, ale procent użytkowania tej windy na te mieszkania nieodebrane przypadnie jemu. No on powie zaraz, zaraz. Dlaczego? No to jest, to jest bardzo, bardzo trudne, nie wiemy jak to rozwiążemy, ale mam nadzieję, że nasi klienci nam pomogą.
Jak dotąd z reguły tak właśnie było i bardzo dobrze, bo nie od dziś wiadomo, że zgoda buduje. W branży budowlanej również.